Dzień dobry, strzelce. Witam Was na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na listopad dla Was, listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. To czytanie przeznaczone jest nie tylko dla strzelców słonecznych, ale również tych, którzy posiadają ascendent w tym znaku, Wenus, Marsa, Księżyc oraz inne planety. Do tego czytania wybrałam The Meraki Tarot oraz, czyta, oraz ciasteczkowe wróżby. The Meraki Tarot posiada w swojej talii dodatkowe karty dworskie oraz dodatkowe karty wyroczni. Jeżeli takie karty pojawią się w czytaniu, to hmm, chciałam Wam powiedzieć, żebyście nie byli zaskoczeni. Chciałam również złożyć wszystkiego najlepszego wszystkim strzelcom, które obchodzą swoje urodziny w listopadzie. Zobaczmy w takim razie, jaka jest dla Was ogólna energia w tym miesiącu, w listopadzie. Jaka jest ogólna energia dostępna dla strzelców w listopadzie? Dziewięć kielichów. Jak będą w tej sytuacji wyglądały Wasze relacje? E, kapłanka. Jak będą wyglądały w tej sytuacji e, finanse? Jak będą wyglądały Wasze finanse w tej sytuacji? Mamy dwie karty, mamy dziesięć mieczy i e, kapłan. Hmm. Jaka jest dla Was rada? Radą tutaj mamy słońce i pazia buław. I jaki jest wynik na koniec miesiąca? Jak ta sytuacja wpłynie na koniec miesiąca? Mamy tutaj głupca i Waszą kartę umiarkowania. Dodatkowo w tym miesiącu wy pytam o to, co Was zaskoczy w tej sytuacji. Co Was zaskoczy w tej sytuacji? Mamy tutaj pięć kielichów i na spodzie talii pięć buław. Hmm, ciekawe czytanie.
Może się spełnić wasze e, jakieś marzenie, bardzo marzenie, które mm, nawet do tej pory ukrywaliście, coś ukrywaliście przed wszystkimi i w tym miesiącu może to wyjść na jaw. Mamy te dziewięć kielichów. Karta spełnionego marzenia. Zobaczcie, jak e, no, piękne są te rybki, którym udaje się mm, dzielić szczęście z innymi. Mamy tu poczucie po prostu szczęścia. Jest, bije z tej karty taka, taka swoboda, takie, no, można powiedzieć, że nic tym rybkom nie zagraża. E, może one nawet zapomniały o tym, że coś im zagraża, ale to nie ma znaczenia, ponieważ e, one czują, że liczy się tylko ten moment właśnie. Może wy będziecie się czuć jak taka ryba w wodzie w tym miesiącu, na właści- we właściwym miejscu. Wydaje mi się, że może się tak stać, że może marzyliście o takim miejscu, w którym chcieli, chcielibyście być i nagle może się okazać, że to marzenie się spełni. Możecie mieć poczucie ogromnego szczęścia w tym, w tym miesiącu. Że możecie mieć poczucie, że los wa-, wam sprzyja, że jakaś sytuacja e, e, obraca się na waszą korzyść. E, może ktoś przed wami coś ukrywał, też tak może być. Może ktoś przed wami coś ukrywał, nie chciał się tym dzielić, e, albo odwrotnie, wy nie chcieliście się tym dzielić, tym swoim sekretem, tym swoim najskrytszym sekretem, który, e, no, który gdzieś tam chowaliście. Może też się pojawić wokół was osoba, która, e, jeśli chodzi o relacje, ma bardzo dobrą intuicję. Ta osoba ma bardzo dobrą intuicję i ta osoba po prostu wie, wiele wie. Nawet wiele, e, jakby to powiedzieć, Może mieć bardzo duże przeczucie, jeśli chodzi o jakieś, o jakieś osoby, o jakieś relacje, o jakieś układy. Ona po prostu, albo Wy możecie mieć tak wyostrzoną intuicję w tym miesiącu, że będziecie podejmować swoje decyzje, jeśli chodzi o relacje, kierując się swoją intuicją i tego, co ona Wam podpowiada. Nawet jeśli chodzi o wybór jakiejś drogi, nawet zawodowej. Tutaj się zdecydowanie coś zmieni, zakończy, ale pojawi się nowa, nowa oferta. Definitywnie się coś kończy, ponieważ po dziesięciu mieczach już nic nie ma. Nie ma jedenastu mieczy. Jakaś sytuacja kompletnie ulega zakończeniu. Ale mm, pojawia się ten kapłan, który na przykład może Wam w tej sytuacji pomóc. E, finansowo możecie dotknąć dna, można powiedzieć, ale pojawia się jakaś instytucja, która może Was wesprzeć w jakiejś sytuacji, która Was nie pozostawi na lodzie, która będzie Wam pomagać. To może być nawet taka bardzo mądra osoba, która otoczy Was opieką. Ona tutaj, widać, że ta sowa się tutaj wczytuje w jakieś zapisy i ona może Wam pomóc odnaleźć jakiś sposób na to, jak tymi finansami, finansami na przykład zarządzić, żeby one wyglądały lepiej. Może to będzie też propozycja pracy od jakiejś instytucji, która będzie chciała Wam jakby pomóc w tej trudnej sytuacji, w której się znajdziecie. Coś tu ulegnie zmianie przede wszystkim, bo mamy te latające motyle, które symbolizują taką przemianę i zmianę. Może to będzie też nawet e, takie mm, zmiana światopoglądu, e, poglądu na e, życie finansowe, na to, jak ono ma wyglądać. E, Przede wszystkim będzie tutaj sprzyjała Wam e, taka, taki wgląd, mądre przyjrzenie się swoim finansom. To mogą być banki, instytucje wszelkiego rodzaju, to mogą być e, kontrakty, to mogą być e, doradcy finansowi, a to mogą być e, no przede, przede wszystkim osoby, które się znają na temacie. Może też pojawić się jakaś oferta pracy, mam wrażenie. Od takiej bardzo jakiejś takiej e, mm, Um, instytucji, która ma jakieś już naprawdę takie, nawet tradycyjne, ta, takiej e, długoletniej e, tradycji. Może nawet szkoły, może zaczniecie pracę w jakiejś szkole. Też tak może być. Ktoś się może do Was nawet zwrócić z taką jakąś propozycją, poprosić Was o, o pomoc, zaproponować Wam coś nowego. Może będzie za, zaproponowany Wam nowy kontrakt, jakiś stary kontrakt się zakończy, będzie Wam zaproponowany nowy. Wam jest doradzany tutaj e, mm, słońce i paź buław, czyli no, radość z tego, że przychodzą do Was dobre wiadomości. Przychodzą do Was e, dobre wiadomości, bo paź buław przynosi dobre wiadomości. Może nawet Wam jest zalecane, żeby się tym, tymi wiadomościami dzielić z innymi, cieszyć się tym, tym co do Was przychodzi. E, może będziecie chcieli to ukrywać, tak jak w tej, w tej kapłance, ale, bo mamy tutaj to zaćmienie słońca, więc coś jest niejasne, ale wydaje mi się, że Wam jest właśnie zalecane, żeby tę sytuację rozjaśnić i podzielić się tym, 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 tą jakąś taką dobrą nowiną, która do Was idzie. Bo pazie buław przynoszą, przy, przynoszą dobre wiadomości. To są osoby, które mm, są bardzo pozytywne. One, <clears throat> one są takie pełne wigoru, zapału do tego i chęci do, do robienia nowych rzeczy. E, zapalają się do czegoś i zapalają też innych do działania. E, więc zdecydowanie coś tu się nowego pojawia po jakimś trudnym końcu. E, może to naprawdę Was wprawić w takie, e, w takie, w taki ogrom szczęścia. E, stwierdzicie, że może się w końcu coś Wam udało zrobić, że Wam się coś udało, że jest nadzieja na, na, na jakiś dobry rozwój wypadków. To Wam daje właśnie nadzieję na, na lepsze, przysz-, przyszłe lepsze dni, na przyszłość. Koniec miesiąca wygląda tak, jakbyście zaczynali coś nowego, coś zupełnie nowego. Jakaś nowa droga jest przed Wami, ale, <clears throat> ale też to jest takie umiarkowane, to jest takie No widać, że z, z tej, w tej karcie tu jest ryzyko, podjęte ryzyko, bo mamy tego głupca, ale ja tę kartę odczytuję w, tym, w tej talii w ten sposób, że ten głupiec gdzieś spadł, ponieważ nie uważał i to wy, wypuścił to pudełko, z którego wypadły te kryształy i no jest to takie trochę nierozsądne podejście, ale ja mam wrażenie, że wy podejdziecie do tej sytuacji z takim umiarkowaniem, z taką cierpliwością i z takim zachowaniem balansu, że tutaj nie będzie takiego e, e, szaleńczego e, nowego początku, tylko tu będzie takie właśnie umiarkowanie, spokój, e, podejście do tej sytuacji z takim rozsądkiem. Owszem, zaczyna się jakiś nowy początek, ale trzeba podejść do, do tej sytuacji e, raczej tak e, spokojnie, bez wyrywania się. E, co Was zaskoczy w tej sytuacji, to tutaj mamy te pięć kielichów, czyli jakaś strata i jakiś smutek za odpływającą jakąś okazją. Mi się wydaje, że możecie w tej całej sytuacji albo kogoś zasmucić, albo siebie też zasmucić. Może w jakiś sposób <clears throat> macie poczucie tego, że coś odpłynęło, że może jakaś yy, druga oferta nie wypaliła, że yy, coś się de- definitywnie rozlało i teraz już yy, no, odpłynęło, nie ma, nie ma, nie, nie, nic z tego nie wyjdzie. No ale wydaje mi się, że wy wykorzystacie tutaj tę drugą okazję, te dwa kielichy, które stoją jeszcze na tym brzegu i podejmiecie to ryzyko pod koniec miesiąca i zdecydujecie się na coś zupełnie nowego w waszym życiu. Na spodzie talii mamy pięć buław, czyli kartę konfliktu i konkurencji. Może wy zdecydowaliście się, że, że nie będziecie uczestniczyć w żadnych konfliktach, ani nie, też nie będziecie uczestniczyć w, ża- w żadnej, w żadnym wyścigu o te suche patyki, ponieważ może coś przed wami ciekawszego się tutaj pojawiło. Może się coś ciekawszego pojawiło i wy wyście się po prostu wycofali z tego wyścigu. Bo stwierdziliście, że, to, że wam się to lepiej będzie opłacać. Że może te suche patyki tutaj mogą symbolizować to, że się coś w każdej chwili może no, zawalić, połamać, że może z tego nic nie wyjść. Więc wybraliście drugą ofertę, która się przed wami pojawiła, no i, no i to zwiastuje jakiś nowy, fajny początek. Um, zobaczmy w takim razie, co ciasteczkowe wróżby chcą wam przekazać w tym miesiącu dla strzelców w listopadzie.
E, niespodzianka. No tak jak mówiłam, że jedna rzecz się nie uda, ale druga się uda. I ta niespodzianka mówi tak, że rozczarowanie mm, będzie, e, następstwem rozczarowania będzie miła niespodzianka. I, e, i dalej mówi, że zaproszenie może przynieść e, miłość dla tych, którzy szukają. No to tak też może być, że zakończy się jedna relacja, a i będzie druga. Może ją ukrywaliście do tej pory, ale tutaj się zakończy jedna, jedna relacja i tu zacznie się druga relacja, z której wy po prostu będziecie się, będzie, będziecie bardzo zadowoleni, że to będzie, okaże się, że to jest wasze spełnione marzenie i jakiś nowy początek w waszym życiu. To wszystko, moje drogie strzelce, a w listopadzie dla Was ode mnie, od Tarota. Życzę Wam wszystkiego najlepszego jeszcze raz z okazji urodzin i spokojnego miesiąca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pozdrawiam serdecznie.